Dam tutaj takie króciutkie wyjaśnienie. Tutaj było takie stwierdzenie, że on zwraca się do wszystkich Hasidim, gdzie by oni się nie znajdowali. Oczywiście tutaj mowa jest o ruchu Hasydów, o tym ruchu, o którym pewnie wszyscy wiemy, co to za ruch, skąd on się wziął, Baal Shem Tov i tak dalej. I wiemy, że to jest, można powiedzieć, swego rodzaju odłam judaizmu. Może nie odłam, bo tutaj nie ma żadnego odłamania się czy wyłamania się. To jest naprawdę bardzo głębokie podejście do tej religii, do tej wiary, do mądrości Tory, ale wyróżnia się pewnym specyficznym charakterem. I nie wnikając oczywiście w ten charakter i w ogóle w nic, co jest związane z hasydyzmem, czy z jakimikolwiek innymi ruchami, czy też prądami w judaizmie, ja powiem, że my tak naprawdę nie jesteśmy ściśle związani z żadnym z tych ruchów, ani z hasydyzmem, ani z żadnym innym. My tutaj zgłębiamy kabałę. Zgłębiamy kabałę na takim poziomie, jaki jest dla nas dostępny. Zgłębiamy ją dzięki źródłom napisanym przez kabalistów, którzy pisali ją właśnie również między innymi dla takich ludzi jak my. I my nie identyfikujemy się z żadnym z tych wszystkich prądów, które w judaizmie występują. I my nie możemy siebie nazywać hasydami, czy jakimikolwiek innymi określeniami się określać tego typu. My tutaj, używając, zgłębiając te źródła, takie jak Tania, czy wszelkie inne podobne, my po prostu robimy to na takiej zasadzie, że to jest mądrość Tory. To jest bardzo głęboka mądrość Tory, która sięga bardzo głęboko, miejscami również nawet sięga aż do poziomu Sod, czyli do poziomu Kabały, który tutaj bardzo często, aczkolwiek delikatnie, jest poruszany przez autora Tani. My dlatego to zgłębiamy, ponieważ my chcemy taką wiedzę zdobywać. Taka wiedza jest nam potrzebna do naszej pracy, do naszej duchowej pracy, do naprawy naszych jakości. Nam potrzebne są te informacje, te porady, te wskazówki, których tutaj jest bardzo dużo, bo to jest po prostu niezwykła mądrość. I my zgłębiamy to dlatego, że to jest mądrość, nie dlatego, że to jest dla hasydów czy dla kogokolwiek innego, ponieważ jest to mądrość, która jest tak naprawdę skierowana do wszystkich ludzi na świecie.
Każdy człowiek na świecie powinien przeczytać ten tekst. To wyszłoby mu na dobre, przyczyniłoby się do jego dobra, do jego szczęścia, yy, uchroniłoby go przed wieloma nieszczęściami, kłopotami, przed złem. Jeżeli człowiek by przeczytał tą księgę i inne podobne, które my tutaj czytamy, to naprawdę przyniosłoby mu to bardzo, bardzo duże korzyści i my czytamy to właśnie dlatego, że to jest mądrość, to jest mądrość ponadczasowa, skierowana do wszystkich. Bo ja nawet słyszałem już takie zarzuty, że ta grupa powstała na bazie nauczania Rawa Portnara i początkowo na tej tylko bazie ona się opierała. Tylko i wyłącznie. To były jego lekcje, to był tylko i wyłącznie jego przekaz. A później, ktoś mi może powiedzieć, później ty to zrobiłeś z tego jakąś mieszaninę. Zacząłeś wprowadzać tutaj księgi, no oczywiście Baal HaSulam, Rabasz, no to wiadomo, to jest ciągłość, to jest wszystko bardzo ściśle powiązane. Rav Portnar niczego innego nie nauczał, on zawsze powtarzał, że on tylko przekazuje wiedzę tych nauczycieli. Ale ja dołożyłem jeszcze na przykład Cordovero, dołożyłem gdzieś tam jakąś książkę Gaona z Wilna, teraz dołożyłem znowu jakąś Tanję, czy też dołożyłem, dajmy na to, Dat Tfunot Ramchala. I ktoś może mi zarzucić, że ja się zaczynam rozpraszać i, i podążać w jakichś różnych kierunkach. Otóż nie, to jest jeden kierunek. Ja po prostu szukam mądrości. Jak ja znajduję gdzieś mądrość, to ja staram się to wykorzystać, przynieść tutaj i dać wam, żebyśmy my tutaj wspólnie, wy i ja, żebyśmy z tej mądrości mogli czerpać. I to nie znaczy, że my jakoś tam identyfikujemy się z hasydami, że czytamy Tanję. Nie, my po prostu czytamy Tanję, bo to jest mądrość. W ten sposób do tego y, powinniśmy podchodzić. To jest mądrość, która jest nam potrzebna. Tego typu rzeczy nam są potrzebne. Ja już wspominałem też wcześniej, że to jest bardzo ważne, żeby człowiek jak najwięcej wchłaniał w siebie tych informacji i wiedzy przekazywanych przez mędrców Tory, dlatego że kiedy człowiek wchłania ją w siebie, w swoją głowę, to powolutku ona z czasem kapie w jego serce i staje się naturą tego człowieka. My tak zaczynamy nasiąkać tą wiedzą, że my z czasem powolutku uczymy się, w jaki sposób postępować w danych sytuacjach, które w naszej duchowej pracy się nam przydarzają.
My sobie przypominamy te informacje. One, kiedy u nas one się gromadzą w tym naszym sercu, to one zaczynają się robić nasze. One są moje własne. I w momencie, kiedy ja stykam się z czymś w mojej duchowej pracy, ta informacja do mnie przychodzi, ona się we mnie budzi i ona mi podpowiada, co ja mam zrobić, jak się mam ustosunkować do tego. Czy mam coś powiedzieć, czy nie powiedzieć, czy mam coś pomyśleć, czy nie pomyśleć. Potrafię zdiagnozować, co się dzieje, jakie siły do mnie przychodzą, jakie odczucia są we mnie. I to jest bardzo ważne, żeby gromadzić tą wiedzę, bo im więcej my jej mamy zgromadzonej w głowie, im dłużej my ją gromadzimy, tym więcej powolutku kropelkami dostanie się do naszego serca.